Moi drodzy uczniowie, dzisiaj powiemy sobie o imiesłowach, czyli o takiej formie czasownika, która uwielbia pojawiać się na egzaminach, ponieważ można tam dokładnie sprawdzić Waszą wiedzę. Imiesłowy tak naprawdę nie są czymś trudnym. Na początku zwrócę Waszą uwagę w ogóle na nazwę imiesłowy, żeby skojarzyć to z czasownikiem, bo imiesłów to nieosobowa forma czasownika, jedna z wielu. Co nazwa ma wspólnego z czasownikiem? Pozornie nic, ale gdy zbadamy, skąd w ogóle wzięła się nazwa czasownika, to będziemy już blisko. Zobaczcie, z łaciny czasownik to verbum, inaczej to verbum tłumaczy się właśnie jako słowo. W polskim przyjęła się zupełnie inna nazwa, czasownik, ale dlaczego to słowo? Czasownik, słowo, ten król zdania. Imię słów. Imię słowa, prawda? No już jesteśmy bliżej. Jeżeli pomyślimy jeszcze, że mamy przysłówek, o którym powiemy sobie kiedy indziej, ale jest przy słowie, czyli przy czasowniku, to okazuje się, że te nazwy wcale nie są takie dziwne. Więc imię słów. Musimy kojarzyć z czasownikiem, jest to forma, my mówimy potocznie, że pochodzi od czasownika, ale jest pewną formą czasownikową. Dlaczego sprawiają kłopot? Ano dlatego, że się dzielą, że, jest, że mamy kilka rodzajów tych imiesłowów i nauczeni jesteśmy ze szkoły niestety, żeby uczyć się końcówek imiesłowowych. Spójrzcie, jak to wygląda. Mamy imiesłowy przymiotnikowe i przysłówkowe. Imiesłowy przymiotnikowe dzielą się na czynne i bierne, przysłówkowe na współczesne i uprzednie. I teraz nauczyciele podają Wam zestaw końcówek. Mamy przyczynnych ący, ąca, ące, ale tak naprawdę jeszcze ącego, ącej, ących, ącymi, e, no nie do zapamiętania. Dlaczego namnożyłam tych końcówek? Ano dlatego, że imiesłowy przymiotnikowe, tak jak przymiotniki, odmieniają się przez przypadki. Mamy imiesłowy przymiotnikowe bierne, które końcówki ny, na, ne, ty, ta, te, nych <laughs> i tak dalej. No też nie do zapamiętania. Ja jako nauczyciel języka polskiego zawsze zachęcam do zapamiętania tej jednej końcówki. Imiesłowu przysłówkowego współczesnego. Końcówka ąc. Ktoś kiedyś powiedział mi, żeby skojarzyć to w ten sposób, i uwaga, to działa na moich uczniów również, że współczesny imiesłów, nazwa współczesny jest ąc. Tak jak dla, dla nas, starych nauczycieli, muzyka współczesna, takie techno, ąc, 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 prawda? I jeżeli pomyślicie sobie o takim gderliwym nauczycielu, który nie rozumie muzyki współczesnej, to już jesteście w domu i końcówka ąc jest zapamiętana. No może jest to jakiś sposób. Końcówki imiesłowów przysłówkowych uprzedni, łszy, wszy zawsze bawią, ale zaraz wyjaśnimy sobie w ogóle, czym te imiesłowy są. Uwaga.
Gdy odrzucimy już końcówki i pomyślimy o tym, co kryje się pod nazwą, nazwą imiesłów przymiotnikowy czynny, czy imiesłów przymiotnikowy bierny, bo zobaczcie, jak to czytam od góry do dołu, to będzie nam łatwiej. Otóż, jeżeli ktoś jest czynny, to znaczy, że jest aktywny, działający. Jeżeli ktoś jest bierny, to znaczy, że biernie poddaje się jakiemuś działaniu, nie jest wykonawcą czynności. Jeżeli uczeń y, siedzi w klasie, to może być uczniem uczącym się, czyli tym, który sam zdobywa wiedzę, ale może być uczniem nauczanym, czyli tym, który siedzi i czeka, aż nauczyciel go nauczy. I tak jest właśnie przy imiesłowach. Popatrzcie. Jest chłopiec czytający. Mamy końcówkę ący, ja ją podkreśliłam, bo ona rzeczywiście jest. On jest czytający, on wykonuje pewną czynność czytania. I jest książka, która jest czytana. To na niej wykonywana jest czynność. Jeżeli słuchaliście poprzedniego filmiku, to powinniście skojarzyć w ogóle nazwę bierne, bo on się już nam pojawi- ona się już nam pojawiła przy stronie biernej. My imiesłów przymiotnikowy bierny wykorzystujemy do tworzenia strony biernej. Bo mamy tak, ktoś czytał książkę, książka była czytana przez kogoś. I to czytana to właśnie imiesłów przymiotnikowy bierny, czyli nazwa nie jest zupełnie przypadkowa. Dalej mamy, przechodzimy do imiesłowów przysłówkowych. Mamy imiesłowy współczesne, przysłówkowe współczesne. Co to znaczy, że współczesne? Oczywiście jest końcówka ąc, ale tak naprawdę one służą do tego, żeby opisać dwie czynności, które współistnieją ze sobą, czyli wydarzają się, dzieją się w tym samym czasie, ewentualnie działy się w tym samym czasie. Popatrzcie, czytając, pił herbatę. On jednocześnie wykonywał dwie czynności. Czytał i pił herbatę. Można powiedzieć, słuchając muzyki, zawsze się relaksuje. Spójrzmy dalej. Imiesłowy przysłówkowe uprzednie. Co znaczy uprzednie? To znaczy, że coś uprzedziło, poprzedziło jakąś czynność. One służą nam do tego, żeby opisać dwie czynności, które odbyły się w przeszłości, z tym, że jedna odbyła się trochę wcześniej i została zakończona. Czyli mamy tak, przeczytawszy, poszedł spać. Ważne, że tutaj ten imiesłów przysłówkowy uprzedni musi zostać utworzony od czasownika dokonanego, bo powiedziałam, czynność została zakończona, czyli przeczytawszy, najpierw przeczytał, później poszedł spać. Może być najadłszy się, położył się i tak dalej. Popatrzmy na więcej przykładów. Tu zwracam Waszą uwagę na to, jakie pytania w ogóle zadajemy do poszczególnych imiesłowów, do przy-, imiesłowów przymiotnikowych. Zadamy zawsze pytanie, który? Na przykład ludzie piszący do Mikołaja kochają święta. Którzy ludzie? No ci piszący.
Pytanie przymiotnika. Kochający ludzie są szczęśliwi. Jacy, którzy ludzie są szczęśliwi? No, ci kochający. Zauważyła poszukującego psa. Którego psa zauważyła? Tego poszukującego. Co zmienia się w stronie biernej? Nagle listy pisane do Mikołaja są pełne ciepła. Listy jakie? Czy które? No te pisane do Mikołaja. Ludzie kochani są szczęśliwi. Którzy ludzie? Ci kochani. Zmienia się w ogóle znaczenie. Popatrzcie na, na te dwa Popatrzcie na te dwa zestawione ze sobą zdania. Kochający ludzie są szczęśliwi i ludzie kochani są szczęśliwi. Właściwie i ci, którzy kochają, i ci, którzy są kochani, ale jedni są wykonawcami czynności, a drudzy są poddani tej czynności. I ostatnie zauważyła poszukiwanego psa, czyli tego psa, nie który poszukuje, ale ten, który jest poszukiwany przez nas. I imiesłowy przysłówkowe, współczesne. Grając, myśl o grze, czyli ty grasz, ty myśl o grze. Spotkałam go idąc do szkoły. Ja szłam do szkoły i ja spotkałam go. Czekając na ciebie zmarzła. Ona czekała na ciebie i ona zmarzła, czyli podmiot z dwóch stron się zgadza. Imiesłowy przysłówkowe uprzednie. Wszedłszy do sklepu, spotkał znajomego. Najpierw wszedł do sklepu i wtedy spotkał znajomego. Napisałem sprawdzian, nauczywszy się do niego. Tu uwaga, kolejność jest odwrócona. Przypominam, że imiesłów przysłówkowy uprzedni służy do tego, żeby powiedzieć o tym, poinformować o tym, która czynność była wykonana wcześniej, więc najpierw nauczyłam się do sprawdzianu, a później go napisałam i to pewnie na piątkę. Zjadłszy obiad, poczuł się lepiej. Najpierw zjadł obiad, potem poczuł się lepiej. Pewnie był głodny. Tu ważna uwaga przy imiesłowach przysłówkowych współczesnych, że musi pojawić się jeden wykonawca czynności po dwóch stronach zdania jakby. Popatrzcie, błędem będzie: jadąc rowerem spadł mi łańcuch. W pierwszej części zdania do przecinka to ja jechałam rowerem, ale w drugiej części zdania to łańcuch mi spadł. To znaczy, że łańcuch wykonał czynność spadania. I to jest błąd. To zdanie byłoby poprawne, gdybyśmy je przekształcili na coś w tym stylu. Kiedy jechałam rowerem, spadł mi łańcuch. Unikam imiesłowu i wtedy nie ma problemu. Przedostatnią rzeczą, którą musicie wiedzieć o imiesłowach, właściwie o imiesłowach przysłówkowych, współczesnych i uprzednich, to to, że wtedy, gdy one pojawiają się w zdaniu, pojawia się nam od razu taka konstrukcja zwana imiesłowowym równoważnikiem zdania. Co to znaczy? To znaczy, że musimy być czujni, zwłaszcza podczas pisania jakichś rozprawek czy opowiadań, bo gdy zastosujemy ten imiesłów, musimy drugą część zdania oddzielić przecinkiem. Tutaj niby nie pojawia nam się czasownik, tylko imiesłów, ale całe zdaje, zdanie staje się zdaniem podrzędnie złożonym. Czyli wszedłszy do sklepu, przecinek, spotkał znajomego. W drugiej części spotkał to orzeczenie. Tutaj tak samo napisałem sprawdzian, przecinek, nauczywszy się do niego.
Pamiętajmy o tym, że tam, gdzie pojawia się imiesłów przysłówkowy współczesny lub poprzedni, tam pojawia się natychmiast imiesłowowy równoważnik zdania. Jeżeli pojawia się imiesłowowy równoważnik zdania, natychmiast musi pojawić się przecinek. I ostatnia rzecz związana z imiesłowami to pisownia z nie, z partykułą nie. Zasada na szczęście jest bardzo prosta. Jeżeli mamy imiesłowy przymiotnikowe, to zapisujemy je z partykułą nie łącznie, tak jak przymiotniki. Absolutnie wszystkie imiesłowy przymiotnikowe zapisujemy w ten sposób. Będzie niepalący, niepalony, nieczytający, nieczytany. Nie zastanawiamy się, piszemy łącznie. W przysłówkowych imiesłowach zapisujemy je natomiast oddzielnie. Dlaczego? Dlatego, że one są wciąż bliżej czasownika. To jest nie czytając, nie pisząc. Mam nadzieję, że imiesłowy nie są już takie groźne, jak wydawały się na początku. Najtrudniejsza pewnie jest w nich sama nazwa i podział, ale tak naprawdę korzystacie z nich namiętnie i warto znać zasady, by nie popełnić błędów gramatycznych czy interpunkcyjnych zupełnie niepotrzebnie. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, jeżeli jest przydatny, subskrybujcie, lajkujcie, polecajcie dalej i zapraszam do obejrzenia kolejnych nagrań.